Izolacja na sufit w wannie. Jak zainstalować izolację? Po zakończeniu instalacji sufitu powinieneś zacząć go rozgrzać. Tanie stalowe drzwi wcale nie są tanie. Wszyscy przynajmniej raz myśleli o zapewnieniu niezawodnego bezpieczeństwa swojego domu przynajmniej raz. W jaki sposób układanie antystatycznego linoleum w pokojach, w których zainstalowany jest sprzęt elektroniczny, do podłogi, jak głosy plus głos. Głos przeciwko. Całe stolarstwo i improwizowane narzędzie, używane przez mistrzowskiego mistrza w życiu codziennym, powinno być starannie przechowywane w jednym miejscu. Do tych celów potrzebne są dobrze wyposażone warsztaty domowe, w którym każda rzecz ma ściśle wyznaczone miejsce, wszystkie urządzenia i narzędzia są układane zgodnie z ich półkami. W warsztacie wygodnie jest zrobić coś własnymi rękami, naprawić nieudane rzeczy, ale aby praca zajęła minimum, ważne jest, aby odpowiednio wyposażyć tę przestrzeń. Gdzie wyposażyć warsztaty domowe? Kącik narzędzia można przydzielić w dowolnym miejscu w domu lub mieszkaniu, ale znacznie trudniej jest przymocować małą maszynę do obróbki drewna, stół roboczy z wadą, kołem elektrycznym, szlifierką i innym sprzętem. Z niewielką ilością improwizowanego narzędzia, gdy nie ma osobnego miejsca, możesz znaleźć trochę miejsca we własnym mieszkaniu. Oczywiście jest mało prawdopodobne, aby można było wyposażyć pełne warsztaty stolarskie w małym planowaniu w małym mieszkaniu, jeśli nie ma na to specjalnie wyznaczonego miejsca. Dlatego przyjdą, aby znaleźć inne miejsce do pomieszczeń maszyn i narzędzi. Narzędzie pracujące w warsztatach domowych, będąc bezpośrednio w mieszkaniu, będzie zakłócać jego rodzinę i sąsiadów żyjących za ścianą, z wyjątkiem używania go epizodycznie i nie na długo. Ponadto napięcie wymagane dla narzędzia może powodować przerwy w sieci. Podczas pracy z drewnem powstaje wióry i drobny pył drewniany, który jest trudny do całkowitego usunięcia po pracy na maszynie. Prawdopodobieństwo zwarcia lub iskry podczas eksploatacji maszyny czasami tworzy niebezpieczną atmosferę pożaru w mieszkaniu. Właśnie dlatego warsztat z wyposażeniem jest przenoszony do pokoju bez rezydencji. 1. Jeśli sprzęt do obróbki drewna jest często używany i przynosi zysk, i staje się tak wiele, że nie można już umieścić go w domu, musisz znaleźć osobne miejsce do tego. Jest to szczególnie prawdziwe w przypadku maszyn i innego sprzętu do pracy, nad którymi jest wystarczająco dużo miejsca. To może być nieużywana letnia kuchnia lub weranda w prywatnym domu, mały własny lub wynajęty garaż z dostarczoną elektrycznością, dom na poddaszu lub półprzezroczystym, pusty pokój w piwnicy budynku o wysokiej skokach, specjalnie wyznaczone rozszerzenie domu, jeden z pokoi dużego prywatnego domu z osobnym wejściem. Podstawowa praca domowa gospodarstwa domowego, wideo. 2.
W przypadku braku alternatywy, w postaci budynku lub garażu, w domu można oznaczyć niewielką ilość elektrowni domowych. Można zlokalizować warsztaty domowe w mieszkaniu, na specjalnie wyposażonym balkonowym balkonie. Jest to wygodne, gdy w mieszkaniu są dwa z nich. Na loggias, wyposaż jedną boczną ścianę w półki, w dobrze oświetlonej spiżarni, na stojakach, w przestronnym korytarzu. Wyróżnij jedną zbudowaną szafkę do przechowywania narzędzia. W kuchni, obudowa ołówkowa lub szafka tylko dla mistrza, rzuca się w miękkim kącie kuchennym, w korytarzu w zbudowanych szafkach i na antresji, niezbyt wygodne, ale skuteczne, w niszach uchwyconych, pod magazynem pod schodami pierwszego piętra, obok mieszkania. Dokonujemy zastrzeżenia, że U200B U200B w tych miejscach wygodne jest przechowywanie narzędzia, ale będzie o wiele trudniejsze w użyciu, jeśli nie będzie miejsca. W przypadku każdego warsztatu konieczne jest co najmniej 2,55 metrów kwadratowych oddzielnego pokoju. Do tych celów najbardziej wskazane jest korzystanie z loggi, ale ponownie sąsiedzi będą narzekać na hałas narzędzia. Jeśli ta sprawa jest tymczasowa i musisz pracować przez długi czas, możesz odwołać się do napraw, ale jednocześnie musisz zacząć szukać osobnego pokoju. Na przykład, jeśli masz przyjaciół, którzy mają pusty garaż do dyspozycji obok domu, zgadzaj się na niedrogi czynsz lub za małe usługi naprawcze. Uwaga! Jeśli w garażu przechowywane są kilka dobrych maszyn i drogich elektronarzędzi, powinno być ubezpieczony przez cały sprzęt. Zwłaszcza jeśli istnieje szansa na pożar, powódź, kradzież i inne powody zniknięcia i uszkodzenia sprzętu domowego warsztatu i przechowywanej nieruchomości. Lekkie przenośne elektrycznie używane okresowo, najlepiej jest przechowywać w domu w spiżarni lub na antresoli. Jeśli zamierzasz wypracować wynajem sprzętu warsztatu, ważne jest ścisłe rachunkowość. Należy poinstruować specjalny dziennik rachunkowości dla wynajętego narzędzia, w którym data i godzina emisji, kwota zobowiązania i dzierżawy, termin zwrotu, nazwa klienta, dane paszportowe i rejestracja są wyraźnie wskazane tak, jak w zależności od nie angażować się w swoją własność. Jak organizować przestrzeń w warsztatach wybierając miejsce na warsztaty? Ważne jest, aby wziąć pod uwagę minimalny obszar, bez którego niemożliwe jest pełna praca. Przestrzeń warsztatów, najlepiej, powinna mieć kilka stref funkcjonalnych, miejsce na maszyny w pobliżu gniazda, stojak lub półki do akcesoriów i małych narzędzi, kąt, w którym przechowywane jest narzędzie do czyszczenia pomieszczenia, pojemnik, pudełko lub wiadro.
Dla odpadów produkcyjnych, różne urządzenia zawiasowe na warsztaty domowe, wieszak i półka na kombinezon, bezpłatny obszar do przechowywania gotowych produktów, zawiasowe szafki dla małych detali i urządzeń, miejsce do przechowywania surowców i materiałów do pracy. W centrum warsztatu i na powierzchni roboczej sprzętu konieczne jest posiadanie wystarczającej ilości miejsca na swobodny przepływ mistrza i jego asystenta. Jeśli potrzebujesz pomocy. Obszar, który zajmuje maszyna lub stół roboczy, jest mnożony przez 2, jest współczynnikiem minimalnego obszaru roboczego. Ponadto potrzebujesz miejsca do swobodnego ruchu. Zmiany sprzętu roboczego i małego narzędzia wynosi co najmniej 2 do 3 metry kwadratowe. Ogrzewanie i oświetlenie warsztatów. Podczas organizowania warsztatów domowych z własnymi rękami w nieogrzewanym pokoju ważne jest zastanowienie się nad ogrzewaniem zimą, jeśli praca trwa przez cały rok. Urządzenia grzewcze będą potrzebne do utrzymania komfortowych warunków do pracy. Jest to również ważne, aby okresowo ogrzać ręce, szczególnie podczas pracy z metalem, nawet jeśli istnieją rękawice robocze. Ogrzewanie pokoju będzie potrzebne, gdy warsztat w nieogrzewanym garażu, na strychu, w piwnicy budynku prywatny lub wieloosobowy, na szklanej loggi, w pokoju na poddaszu lub na poddaszu. Uwaga! Pokój bez izolacji i właściwej wentylacji, która jest okresowo ogrzewana przez zwiększoną wilgotność, tworzenie kondensatu i tworzenie warunków rozwoju grzybów i pleśni. Suche i wystarczająco ciepłe powietrze jest korzystne do przechowywania elektronarzędzi i produktów metalowych. Od wilgoci, narzędzie, gniazdki elektryczne okablowania stopniowo psują. Najprostsza metoda podgrzewania w celu użycia grzejnika elektrycznego lub chłodnicy olejowej. Znacznie bardziej wydajne jest korzystanie z generatora ciepła, ponieważ ma ukierunkowany przepływ ciepłego powietrza. Odpowiedni jest również konwektor lub grzejnik podczerwieni, ale wszystkie te urządzenia wykorzystują dużo energii elektrycznej, a stworzenie pożądanego mikroklimatu wymaga czasu. W izolowanym pomieszczeniu lub w centralnym ogrzewaniu roboczy mikroklimat jest stabilnie wspierany. Oświetlenie wysokiej jakości to nie tylko wygodne warunki do pracy i produkcji urządzeń domowych na warsztaty domowe. Jest to nadal ważny wymóg bezpieczeństwa w słabej widoczności lub niewystarczającym oświetleniu warsztatów roboczych. Wzrasta prawdopodobieństwo obrażeń domowych. Kłopoty z korzystania z elektrowni w niewystarczającym oświetleniu występują o około 40% częściej niż w wygodnych warunkach lub z dodatkowym oświetleniem płaszczyzny roboczej. Najlepsza opcja dla maszyny lub stadionu jest dodatkowo wyposażona w urządzenie oświetleniowe. Wskazówka.
Jeśli musisz pracować przez wiele dni w zamkniętym garażu lub piwnicy bez naturalnego światła, ważne jest, aby zapewnić wewnętrzne oświetlenie pożądanego spektrum przydatne do widzenia. Lekarze twierdzą, że uniwersalne lampy neonowe, fluorescencyjne, czoła w połączeniu z konwencjonalnymi lampami żarowymi są najbardziej odpowiednie dla oczu. Tylko migoczące światło lamp ratujących energię i lampy neonowe nie nadaje się do ciągłego oświetlenia miejsca pracy. Podczas oświetlania obszaru roboczego ważne jest, aby zapewnić wiele światła, aby nie było ostrego cienia, zniekształconych proporcji i rozmiarów. Ważne jest, aby zastanowić się nad całkowitą mocą zużytej energii elektrycznej, aby nie było spontanicznego wyłączenia urządzeń maszynowych, kalifornicznych i oświetleniowych z powodu przeciążenia. Lepiej jest ustawić gniazda kilka do rozkładu obciążenia. Jeśli połączenie energii elektrycznej z warsztatami domowymi jest tylko w planach, ważne jest, aby skonsultować się ze specjalistą, aby nie było takich problemów przy całkowitym ładowaniu sprzętu roboczego. Aby oświetlić konwencjonalny garaż, jedna żarówka jest wystarczająca z ręcznie rzucanego kabla, a na warsztaty domowe obciążenie znacznie wzrośnie. Ważne zasady organizowania warsztatów domowych. 1. Dla każdej maszyny i narzędzia zasilania musi istnieć jego zarezerwowane miejsce i bezpłatny dostęp do płaszczyzny roboczej z 2 do 3 stron. 2. Powinno być dwa razy więcej wolnej przestrzeni niż miejsce zajmowane dla sprzętu. 3. Drogie narzędzie elektryczne, które w tej chwili nie jest używane, jest lepsze do przechowywania w osobnej szafce, szczególnie jeśli wielu klientów i goście spojrzą na warsztaty. 4. Podłogi w pokoju powinny być nawet trudne dla stabilności sprzętu. 5. Ważne jest obserwowanie wszystkich środków bezpieczeństwa pożarowego, uziemienie maszynowych narzędzi i wyposażenia oraz zainstalowanie gaśniczej. 6. Pokój powinien mieć wentylację i niską wilgotność. 7. Wskazane jest wystarczającą izolację dźwiękową w warsztatach. 8. Codzienne czyszczenie pokoju roboczego jest ważne dla zdrowia, lepiej jest użyć potężnego odkurzacza do czyszczenia pyłu i drobnych śmieci, musi być pod ręką do usuwania tłustego zanieczyszczenia. 9. Wskazane jest oddzielenie pojemników na śmieci dla resztek drewna i odpadów metali, a także osobno dla innych śmieci. 10. Wskazane jest, aby mieć niewielką ilość wody pitnej w zamkniętym pojemniku w widocznym miejscu w warsztatach. 11.
Farby, lakiery, plamy, rozpuszczalniki i inne płyny techniczne powinny być przechowywane osobno. Należy je usunąć w jak największym stopniu ze źródeł ogrzewania, miejsc możliwego zamknięcia okablowania i otwartego płomienia. 12. Ważne jest, aby usunąć wszystkie odpady w czasie, aby wyrzucić używany pojemnik z łatwopalnych cieczy i smarowania technicznego, wziąć złomy metal i wyrzuć niepotrzebne pojemniki. 13. W warsztacie konieczne powinno być wiadro suchego piasku, aby zgasić zapłon maszyny lub elektrowni. Do tych samych celów możesz użyć plandeki, gęstej łóżka lub starej odzieży wierzchniej, aby zablokować dostęp do tlenu do płomienia. 14. Po zakończeniu pracy maszyna i warsztat muszą wykonywać czyszczenie, ponieważ gromadzenie trociny i olejków technicznych przyczyniają się do rozprzestrzeniania się pożaru. 15. W każdym warsztatach, w widocznym miejscu, musi znajdować się personel pierwszego zestawu, opatrunki, opaska uciskowa, nadtlenek wodoru, jod, zielony, znieczulający, łatki i klej medyczny dla małych cięć. Pamiętaj, ściskanie warsztatów domowych jest potencjalnym zagrożeniem dla życia, może powodować ogień i uduszenie. Podczas stosowania składników chemicznych użyj okularów, respirator i ochronnych. Niezbędne urządzenia warsztatowe domowe. Jeśli masz warsztaty domowe, twój własny sprzęt można również uzupełnić do już dostępnego. Podstawą jest komputer stacjonarny, stado robocze lub inna wygodna samolot, w której można naprawić niezbędne urządzenia. 1. Workbench jest ślusarskim i stolarskim, jest dwa razy dłuższy i można go wykonać na własnym filmie. 2. Maszyna obróbki drewna jest podstawą warsztatów stolarskich. Czasami są wytwarzane własnymi rękami, ale łatwiejsze do zakupu gotowego niedrogiego, jeśli są często używane. W pracy epizodycznej rozsądne jest ubieganie się o zbiór produktów w warsztacie stolarskim. Często używana jest obecna maszyna. 3. Inie i zaciski główne urządzenia do przechowywania przetworzonych materiałów. 4. Niezbędny zestaw ręcznych narzędzi do pracy z drewna, zestaw dłuta, samolot, ręczne wiertło z ćwiczeniami w zestawie, pióra do uzyskania otworów o dużej średnicy, brzeszczot, kwadrat i ruletka, hammer i kijanka, kleszcze, szczypce itp. 5. Najczęstsze narzędzie elektryczne, wiertło szuruwret, narożny młynek, bułgar, elektryk, okrągła piła elektryczna, ręczny elektroforer itp. 6.
Aby pracować z metalem, potrzebujesz brzeszczot, dłuto, zestaw plików i plików, kowadło, nożyczki do metalu, zestaw kranów i matryc głównych rodzajów nici plus wiertło na metalu. W osobnym pudełku należy sortować paznokcie o różnych rozmiarach, śrubach, śrubach i innych elementach złącznych. Dziś wielofunkcyjne uniwersalne elektrownie z wyjmowanymi dyszami, które z powodzeniem zastępuje kilka jednostek elektronarzędzi o różnych orientacjach, jest całkiem poszukiwane. Domowy mistrz powinien zawsze mieć pod ręką wyposażone przenośne instrumentalne pudełko. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 10.02, 2018 anonimowy artykuł dotyczy wszystkiego. Woda, woda i woda. A o neonowej lampie jest ogólnie lol. Oszukowanie zdjęć innych ludzi nie jest dobre. 22.11. 2018 anonimowy oszukowanie zdjęć innych ludzi nie jest dobre. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy 10.02, 2018 anonimowy artykuł dotyczy wszystkiego. Woda, woda i woda. A o neonowej lampie jest ogólnie lol. Oszukowanie zdjęć innych ludzi nie jest dobre. 22.11. 2018 anonimowy oszukowanie zdjęć innych ludzi nie jest dobre. Artykuł dotyczy wszystkiego. Woda, woda i woda. A o neonowej lampie jest ogólnie lol. Oszukowanie zdjęć innych ludzi nie jest dobre. Informacje kontaktowe reklama na stronie internetowej zostań autorem i zarabiaj portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.